Ni wyżyna, ni nizina, ni krzywizna, ni równina, taka gmina. Od komina do komina wiater hula, deszcz zacina, taka gmina. Spotkasz chłopa gęba sina, oj nie wraca ci on z kina, taka gmina. Płacze dzieciak, wyje psina, gdzieś ktoś kogoś czymś zarzyna, taka gmina.
No nie, nie tak, już pokazywałam wam, prawda? Kiwaj się bardziej.
Co? Co się bardziej kiwać?
No kiwaj się bardziej, w ogóle się nie kiwasz, co to w ogóle jest?
Jak się bardziej tak?
Przecież to czapka nawet nie jest. Co to za charakteryzacja w ogóle? Co teraz ma być?
Teraz ma być, od czego jest Unia Europejska.
No to gdzie jest ten, co ma powiedzieć? Przestańcie babci, od czego jest Unia Europejska. Proszę bardzo, są fundusze, jest Unia, gramy.
Jeszcze nie, jeszcze nie!
Już?
Tak, możemy zaczynać. Właśnie stoimy przed budynkiem S D K Tuszyma, który został wybudowany w dwa tysiące jedenastym roku dzięki dofinansowaniu z funduszy Unii Europejskiej w ramach projektu Regionalny Program Operacyjny Województwa Podkarpackiego. S D K prowadzi działalność w terenie na całym obszarze gminy, lecz wiele zajęć odbywa się w jej siedzibie. Przyjrzyjmy się mu zatem bliżej. Dobrze?
Dobrze. Kończ.
Samorządowy Dom Kultury w Tuszymie mieści się w jednym skrzydle kompleksu szkoły podstawowej imienia kardynała Stefana Wyszyńskiego. Jest to instytucja kultury, która swym zasięgiem obejmuje teren całej gminy Przecław. Organizuje koncerty, wystawy, konkursy, turnieje sportowe, pikniki rodzinne oraz imprezy okolicznościowe. Natomiast w siedzibie S D K odbywają się różnorodne zajęcia, wśród których każdy znajdzie coś dla siebie. Osoby uzdolnione muzycznie uczą się gry na instrumentach i śpiewu. Dla małych dzieci organizowane są zajęcia taneczne, a dla starszych zajęcia fitness, zumba, koło młodego technika, wieczory filmowe. Próby odbywa tu także zespół estradowy Eksplozja. W budynku mieści się biblioteka oraz pracownia Orange. Jest to prawdziwy raj dla młodych kreatywnych.
Teraz robicie z jakieś biżuterię? Tak. A co zrobiłaś? Zaprezentuj. Wow.
Prowadzę zajęcia dance aerobic z młodzieżą i, i ze starszymi osobami w każdy środek, środę i piątek.
Tak zwana zumba.
Tak, tak zwana zumba.
E, lubię tańczyć, nieważne jak mi to wychodzi, ale po prostu lubię muzykę, no i sprawia mi to przyjemność.
To, że tutaj został wybudowany Dom Kultury, wpłynęło bardzo dobrze na moje życie. Wcześniej nie było miejsca spotkań, teraz możemy tutaj przychodzić, rozwijać swoje pasje, spędzać aktywnie czas.
Zumba jest ciężka.
I tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszą relację.
To jak to się wyłącza? Nie wiem, tylko kameruję.